Otwieram obrady Rady Miejskiej w Zabrzu na ogólną liczbę 25 radnych. Obecnie jest 20. W sesji uczestniczy wystarczająca ilość radnych, aby nasze obrady uchwały były prawomocne. Państwo otrzymaliście porządek obrad. Mam prośbę o zmianę porządku obrad. Nie ma. Proszę Państwa, myślę, że idzie kierownictwo, więc możemy jeszcze sekundkę zaczekać. Już teraz jest dobrze. Witam panią prezydent wraz ze swoimi zastępcami. Witam gościa specjalnego, prorektora Śląskiego Uniwersytetu Medycznego. Witam wszystkich naczelników, witam skarbnika i panią sekretarz. Witam mieszkańców. Przepraszam bardzo, witam pana posła Witę, bardzo przepraszam, przeoczyłem. Witam panią doktor Szymczyk, która dzisiaj będzie po raz 15 składała nam sprawozdanie ze swojej wspaniałej działalności. Witam mieszkańców, witam media, witam wszystkich państwa radnych, panie radne i panów radnych. Proszę państwa, zmiana w porządku obrad będzie dotyczyła dwóch projektów uchwał. W sprawie <clears throat> planu pracy Rady Miejskiej na pierwsze pół roku. To jest jeden projekt uchwały i drugi w sprawie nadania Gimnazjum nr 24 w Zabrzu imienia Henryka Jordana. To są te dwa projekty uchwał, które będą kolejno jako dziewiąta i, przepraszam, jako 11 i 12.
Nie, skarga pana Kuny nie będzie wprowadzona dzisiaj ze względu na opinię przewodniczącego komisji. Kto z Państwa jest za tym, żeby wprowadzić zmiany w porządku obrad, wprowadzając te dwa projekty uchwał? Bardzo proszę o wciśnięcie odpowiedniego guzika i podniesienie ręki do góry. Już działa. Proszę bardzo. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Nie widzę. W głosowaniu brało 18 radnych, 18 za. Zmiana została dokonana. Powołanie Komisji Uchwał i Wniosków. Bardzo proszę do Komisji Uchwał i Wniosków pana radnego Jonecko Krystiana. Czy pan się zgadza? Dziękuję. Pana Jarosława Więcława. Nie ma. Pana Juroszka. Czy pan się zgadza do Komisji Uchwał i Wniosków? Zgadza się, dziękuję. Wobec powyższego mamy dwuosobowy skład komisji. Jak pan Jarosław Więcław przyjdzie, to myślę, że możemy go zapytać o zdanie. Wobec powyższego zatrzymamy się nad opiniowaniem tych dwóch kandydatur, aż pan Więcław przyjdzie.
Ja proponuję, panie przewodniczący, żeby była dwuosobowa komisja i szybciej nam.
Dziękuję bardzo. Wobec powyższego mamy dwuosobową komisję. Kto z Państwa jest, żeby takim składem komisji, proszę o wciśnięcie odpowiedniego przycisku, podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Głosowało 17 radnych, jednogłośnie pozytywnie. Wobec powyższego mamy dwuosobowy skład komisji. Przyjęcie protokołu z piątej sesji. Czy ktoś z Państwa ma jakieś uwagi do protokołu? Nie widzę. Głosujemy. Kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu z piątej sesji? Proszę podnieść ręki do góry i wciśnięcie guzika. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Głosowało na 20 radnych, 19 było za. Jeden nie głosował.
Kolejny punkt uchwały porządku obrad. Roczne sprawozdanie Przewodniczącej Zespołu do Spraw Promocji Zdrowia przy Urzędzie Miejskim w Zabrzu dr Bogumiły Szymczyk. Bardzo proszę. Tam jest mikrofon taki maleńki. To do góry.
Do tego się mówi?
Teraz tak.
Pani Prezydent, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado i wszyscy, całe szanowne zgromadzenie. Jak co roku mam zaszczyt stanąć tutaj przed szanownym zgromadzeniem, ażeby w myśl uchwały złożyć sprawozdanie z rocznej działalności naszego Zespołu do Spraw Promocji Zdrowia. Może dla przypomnienia powiem, że istniejemy od 15 lat. Zostaliśmy powołani drogą uchwały Wysokiej Rady w maju 1996 roku. I w myśl regulaminu tej uchwały jestem zobowiązana do składania rocznego sprawozdania, jako że tak jest w uchwale. Dlatego dzisiaj tutaj przed Państwem stoję. Chcę powiedzieć, że te osoby, które istnieją w naszym zespole, zgłosiły samorzutnie chęć współpracy i pracują na zasadzie, no powiedziałabym, takiej chęci zrobienia czegoś dla miasta. Pracują wszyscy społecznie, ale ponieważ jest tu szereg osób, które jeszcze może nie znały dokładnie Zespołu do Spraw Promocji Zdrowia, to pozwolę sobie przede wszystkim przedstawić wszystkich kolegów i koleżanki, którzy w tym zespole pracują. Przedstawiam w porządku alfabetycznym bez tytułów. A więc tak, pan Bęben Ryszard, pani Błaszczak Jolanta, pani Kamińska Halina, pani Krybus Maria, pani Lipina Janina, pani Matuszewska Małgorzata, pani Potyka Urszula, pani Przybyłowicz Teresa, pani Raniś Mariola, pani Rożek-Lesiak Krystyna, pan Szulik Jan, pani Szuran Beata i pani Winecka Czesława. Jest to aktualny skład naszego zespołu. Jeśli chodzi o system Działania zespołu, to może ja też przybliżę to, co właściwie jest naszym... Się nie zdał rady. To chciałabym pokrótce przedstawić myśl samą działania Zespołu do Spraw Promocji Zdrowia. Jak już Państwo słyszeli, promocja zdrowia, promowanie zdrowia jest to przybliżenie spraw dotyczących spraw prozdrowotnych i na tym się opiera nasze działanie. I generalnie rzecz biorąc, właściwie ono od samego początku nie ulega specjalnym zmianom, chyba tematycznym, ale generalnie rzecz biorąc to nasz zespół spotyka się raz w miesiącu w sali obrad Urzędu Miasta przy ulicy Wolności i tam działa na rzecz programu, który dzisiaj Państwu przedstawię. Ja raz przedstawię Państwu to, co w ciągu tego roku zrobiliśmy i to, co zakładamy, będzie robione w tym następującym roku. Taka jest nasza działalność. A następnie są rzeczy, których my na bieżąco załatwiamy, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Generalnie rzecz biorąc, dwie zasadnicze podstawy działania. Pierwszy to edukacja prozdrowotna dla mieszkańców naszego miasta, która skierowana jest do bardzo różnych grup wiekowych i dotyczy różnych tematów związanych z zachowaniem zdrowia. Drugi kierunek to może nieznane Państwu słowo, tak zwane badania przesiewowe. Badania przesiewowe jest to grupa badanych obejmująca 100% badanych. My najczęściej korzystamy i robimy to w szkołach, bo nam jest bardzo prosto ogarnąć w 100% taką grupę, którą chcemy zbadać pod kątem zdrowotnym. Następne sprawy to są sprawy na bieżąco, które polegają na kontakty ze szkołami promującymi zdrowie, ze spotkaniami różnych grup wiekowych i w związku z tym ja je po kolei przedstawię. Więc w roku sprawozdawczym odbyło się 10 posiedzeń, jako że spotykamy się raz na miesiąc z przerwą dwumiesięczną w okresie wakacyjnym.
W roku sprawozdawczym opracowano również regulamin zespołu, który został przyjęty przez wszystkich członków. Teraz chcę po kolei w poniższych punktach przedstawić to, co zostało zrobione, jako że tematem jest sprawozdanie roczne. A więc pierwsze, badania przesiewowe, które dotyczyły uczniów zabrzańskich szkół, dotyczyły wad wymowy, które mogły w późniejszym czasie rzutować na rozwój danego badanego. Objęliśmy szereg szkół i po prostu nawiązaliśmy kontakt z grupą psychologiczno-pedagogiczną celem badania czy też leczenia. To było, powiedzmy, pierwsze, te wady wymowy. Drugie to spotkania z kołami emerytów, które są bardzo dobrze przyjmowane przez te grupy. Tych grup emeryckich jest kilkanaście. Myśmy spotkali się z 10 grupami. Udział w tych spotkaniach brała pani magister Matuszewska, doktor Rożek-Lesiak i ja. Na tych spotkaniach przybliżaliśmy zebranym sposób na życie w okresie dojrzałym, a więc mówiliśmy o właściwym żywieniu, mówiliśmy o badaniach, które trzeba zrobić, żeby wykryć jakąś chorobę w momencie, kiedy ona jeszcze nie daje oznak. Mówiliśmy o sposobie na życie tych właśnie osób w okresie dojrzałym, broń Boże, nie można mówić w wieku podeszłym. Tego nie wolno. W sensie ruchu, ruchliwości i systemu organizowania sobie życia.